Patryk, czy mógłbyś mi powiedzieć, jakie umiejętności nabędę, uczestnicząc w kursie I AM A DayTrader?
Nabędziesz cztery podstawowe umiejętności, uczestnicząc w kursie I AM A DayTrader. Pierwszy to jest selekcja spółek nadających się do gry na danej sesji giełdowej. Drugi to jest zarządzanie ryzykiem, bo praca tradera w dużej mierze polega na szacowaniu ryzyka transakcyjnego. Trzeci to jest nauka podstawowych strategii, które dadzą Tobie powtarzalne wyniki w długim terminie. I czwarta to jest obsługa podstawowych narzędzi i zleceń, które dadzą Tobie przewagę podczas codziennej pracy na giełdzie. Pamiętaj, bez uzyskania tych czterech podstawowych umiejętności nie masz po co iść na prawdziwy rynek giełdowy, bo inni gracze szybko ograbią Cię z pieniędzy. Jeżeli chciałabyś bądź chciałbyś dowiedzieć się czegoś więcej na temat naszych warsztatów I AM A DayTrader, kliknij w link w opisie tego filmu i obserwuj nas w mediach społecznościowych.